Hej, tu Karolina, witam Was w kolejnych ulubieńcach. Tym razem są to ulubieńcy lutego, który jest tym dziwnym, krótkim miesiącem, ale mimo wszystko udało mi się uzbierać dla Was kilka pozycji, którymi postanowiłam się z Wami podzielić, które były ze mną jakoś blisko związane w lutym. Zaczynamy od kategorii jedzenia dzisiaj i pierwsza rzecz jest to młody jęczmień. Jest to jeden z tych właśnie superfoodsów, który w mojej szafce stał przez dobre kilka miesięcy i nie byłam do końca przekonana, jak mam go użyć, ponieważ nie robię sobie tutaj żadnych smoothie bowls, ani w ogóle żadnych koktajli, ponieważ nie mam blendera. Stąd myślałam, ach, pewnie zabiorę go do domu i użyję w Polsce. Ale pomyślałam, że poczytam trochę o młodym jęczmieniu i dowiedziałam się, że warto pić go z taką letnią wodą. Ma on mnóstwo właściwości zdrowotnych, stąd pomyślałam, że czemu nie, może spróbuję, bo ostatnio odchodzę od picia porannej kawy, tak jak Wam wspominałam kiedyś tam, więc pomyślałam, że do mojej wody z cytryną dodam sobie po prostu młody jęczmień. Także rozpuszczam jedną łyżeczkę w ciepłej wodzie, dodaję cytrynę i piję sobie taką oto miksturę. Jako takich bezpośrednich skutków na moim zdrowiu, na moim ciele, na moim samopoczuciu jeszcze nie widziałam, ale na pewno spożywałam młody jęczmień przez cały ten miesiąc, więc postanowiłam, że się tym z Wami podzielę. Wybaczcie zmieniające się światło, ale za każdym razem, kiedy kręcę ulubieńców lub jakikolwiek inny gadany film, jest piękny słoneczny dzień, bardzo sprzyjający spacerom, ale nie do końca sprzyjający nagrywaniu. Także musicie mi wybaczyć. Kontynuując, kolejny taki dziwny ulubieniec ala jedzeniowy to jest zamawianie <laughs> zakupów spożywczych przez internet. Zabrzmi to bardzo dziwnie, ale w moim przypadku, gdzie ja mieszkam na Starym Mieście, gdzie mamy drogę pod górkę z jednej, drogę pod górkę z drugiej i najbliższy supermarket 15 minut pieszo, miałam już troszeczkę dość chodzenia z plecakiem i dwiema siatami w jedną i w drugą stronę. I z pomocą przyszła mi Asda, gdzie zamawiam sobie przez internet, przywożą mi zakupy do domu za 1 funta, także jest to naprawdę bardzo opłacalne. Także jeżeli macie taką możliwość, nie macie samochodu, nie macie jakiegoś dobrego połączenia autobusowego, bo tego też nie posiadam, to naprawdę Was gorąco zachęcam. Przechodzimy teraz do kategorii filmu i filmem, który ja obejrzałam w tym miesiącu, który zrobił na mnie ogromne wrażenie, a który jest filmem sprzed kilku lat, jest to film Witaj w klubie. Niesamowicie przejmujący film, fantastyczna gra aktorska zarówno Matthew McConaughey'a, jak i Jareda Leto. Jest to film o mężczyznach chorych na AIDS i nie będę Wam więcej zdradzać, ale jest to na pewno poważny temat, kontrowersyjny temat, dlatego uważam, że warto jest obejrzeć ten film, żeby spojrzeć na ten problem z perspektywy właśnie osoby chorej I przestać tak oceniać ludzi, biorąc pod uwagę, że to taki temat tabu, o którym się nie mówi, możliwość wejścia w skórę osoby, która naprawdę przeżywa tragedię życiową, jest, myślę, bardzo wartościowa. Także bardzo, bardzo Wam serdecznie polecam, jeżeli nie widzieliście. W tym miesiącu udało mi się też obejrzeć 3 filmy oscarowe, nominowane do Oscarów. Teraz jak już to oglądacie, to już Oscary były, więc strasznie, strasznie jest to dziwne. I słuchajcie, ja chciałabym polecić Wam film Manchester by the Sea. Jest to film, który jest dramatem, jest to film bardzo poważny, jest to film ciężki, jest to film niesamowicie poruszający. Jak wyszłam z kina, szłam do domu dobre pół godziny sama i naprawdę jest to film skłaniający do refleksji, troszeczkę weryfikuje to, co my uważamy za problemy życiowe i trochę uczy może takiej wdzięczności do losu. Tutaj Was zostawię. Bardzo serdecznie Wam polecam. Świetna, świetna gra Casey Afflecka, ale Michelle Williams też była niesamowita. Także bardzo, bardzo, bardzo zachęcam. Następna kategoria to będzie osoba. I zazwyczaj, jeżeli tę kategorię w ogóle uwzględniam, jest to ktoś z internetu, ktoś, kto mnie zainspirował i w tym miesiącu jest to Erwegan, czyli Eryk, prowadzący bloga Erwegan, nasza polska reprezentacja weganizmu. Trafiłam na jego, znaczy wiedziałam, że jego blog istnieje, ale tak naprawdę wczytałam się, kiedy szukałam inspiracji do przygotowania własnych kotletów schabowych, czy też skrzydełek. I zostałam na dobre. Naprawdę przepiękna fotografia, niesamowite przepisy, bardzo fajne, przystępne, wyglądające mega, mega apetycznie. Eryk teraz wydaje swoją nową książkę, która wyjdzie za kilka miesięcy, więc się nie mogę doczekać, aż ją zakupię, żeby poszukać więcej inspiracji, także koniecznie lećcie na jego bloga, na jego Instagrama, jest naprawdę super. I na koniec kategoria pod tytułem Miejsce. W tym miesiącu miałam przyjemność odwiedzić Dublin. Po raz pierwszy byłam w Irlandii, może raz byłam w Irlandii, ale to było na lotnisku, więc się nie liczy. Odwiedziłam Dublin na 24 godziny. Niedługo pojawi się vlog. Wiem, że czekacie na niego od dawna i Was bardzo przepraszam, ale mam inne filmy, które po prostu stoją mi w kolejce. Także za tydzień, dwa na pewno będzie już Dublin. Dublin jest, słuchajcie, cudownym miastem, niesamowicie przyjaznym. Świetna scena życia nocnego pod kątem pubów, gdzie codziennie wieczorem jest muzyka na żywo. Ludzie są niesamowicie serdeczni. Jedzenie wegańskie jest po prostu super. Jest dosyć drogo, nie ukrywam, to mnie troszeczkę zaskoczyło, ale naprawdę myślę, że jest to miasto, w którym mogłabym zamieszkać na jakiś czas. Ogromnie pozytywne wrażenie na mnie zrobiło. I na sam może koniec dodam Wam taką ciekawostkę, coś, co zaobserwowałam u siebie i pomyślałam, że może się tym podzielę. Jestem ogromną domatorką i generalnie mogłabym cały czas siedzieć w domu, to jest mój problem. I w tym miesiącu udało mi się troszkę to przełamać i zaczęłam wychodzić do kawiarni czy biblioteki, żeby się uczyć w ciągu dnia. Bardzo często słyszałam, że niezdrowo jest wykonywać swoją pracę, naukę w swojej sypialni, w miejscu, które powinno być utożsamiane z odpoczynkiem. I ja gdzieś podświadomie Wiedziałam, że za dużo robię tej pracy właśnie w swoim pokoju, stąd troszeczkę byłam już nim zmęczona i teraz, kiedy często wychodzę, wstaję rano, szykuję się, ubieram, wychodzę, jem śniadanie, wychodzę, robię swoją pracę, wracam do domu i wiem, że jest już to tylko miejsce odpoczynku. Wpłynęło to ogromnie pozytywnie na, myślę, na moje samopoczucie, na moją psychikę, także taki trik, taka obserwacja moja dla Was. To było na tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców, moi drodzy. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jakie rzeczy, filmy, książki, produkty, miejsca spodobały Wam się w tym miesiącu, a ja widzę się z Wami już w piątek w kolejnym, w poniedziałek w kolejnym food vlogu i w piątek w kolejnym filmie na kanale. Do zobaczenia.